Dzień dobry panu. Pamięta pan George'a?
O, co za pytanie. Nim go poznałem, nie miałem pojęcia, że aparat rentgenowski mieści się w oknie.
Widział pan może gdzieś doktora na zdrowie? Jego pacjenci czekają.
Hmm, nie. Może w radiologicznym? Teraz bardzo proszę zdjąć koszulę do badania.
Już się robi.
George chciałby być lekarzem. Doktor Baker był taki mądry. A do tego nosił wspaniały biały fartuch.
Dobrze, zaczynajmy. Proszę na wagę. O, powinien pan ograniczyć desery. Nieźle pan przytył.
Co? Jadam może jednego pączka miesięcznie. Startuję w maratonach. Nie mogłem aż tyle utyć. O.
A, tyle co poprzednio.
Uff.
W ten sposób sprawdza się odruchy, George.
A, zaczyna mi drętwieć kolano.
O, przepraszam. E, <laughs> dostałem małpiego rozumu.
George rzadko widywał pana w żółtym kapeluszu w takim stanie. Zwykle był spokojny, opanowany i nosił żółty kapelusz.
O, już idzie. Dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszam. Pański garnitur.
A, słowo daję, że warto było na niego zaczekać trzy długie dni. Jednak wolę go nieść sam.
Jak to nie włoży go pan?
Nie, włożę go dopiero dzisiaj wieczorem, na uroczyste otwarcie nowego planetarium. O. Ha, dzięki. Lepiej chodźmy do domu, póki mój kapelusz jest jeszcze czysty. O, a.
O, o, o!
O! Oj. Ha, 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 o, ha, ha, ha. Rety, co za maraton.
Zdaniem Serdela w słoneczny dzień najlepiej być jamnikiem. To o wiele godniejsze niż być spoconym i zmęczonym człowiekiem.
Już pan wrócił z maratonu?
O, o, aha.
Zdobył pan puchar? Siedemnaste miejsce? Moje gratulacje!
Spokojnie. Wciśnij ten przycisk. A, może stać tu, obok nagrody za wielki sprint. Dzięki pucharom nie zapomina się swoich dokonań, bo trzeba je czyścić. To akurat dostałem za zdobycie i opisanie góry Żółtego Kapelusza. <laughs> Będziesz kiedyś zdobywał puchary. Puchar to taka nagroda za jakieś osiągnięcie. Na przykład za to, że jesteś świetną małpką?